Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Sebax, witam was w świątecznym Happy Wheels. I sobie krótki materiał zrobię świąteczny, dawno nie grałem w Happy Wheels, już zapomniałem, jak się to robi. Catch, rope swingi, o matko, jakie lagi, o matko. <laughs> Yeah, help me, try again, restart level. Jeszcze raz spróbujemy. Opsa, łap się, Mikołaju. O matko, znowu to samo. <laughs> Restart. Yy, taki krótki filmik, żeby było. Łap się, Mikołaju. Jeszcze raz. O matko, Mikołaju. A łap się! Nie złapał się. Dobra, <laughs> jednak to jest słabo mi to wychodzi. Dalej, ball throw, ball throw, nie, Mikołajem tylko dzisiaj. Co mamy tu Mikołaja? Christmas throw. Next. Co tu mamy? Prezenty. Wii. Łap się. <laughs> Już się nie złapię. Matko. Jeszcze raz. Restart level. Rzucaj. Kurde, nie trafiłem. Jeszcze raz, bo nie dostanę. Dawaj ten prezent. Opsa. Pięknie. <laughs> Hehe. Victory. Exit to menu. Następne. Sword throw. Będziemy rzucać mieczami. <laughs> Mamy tu naszych reniferów. Pań. Będzie posłuszny. Masz. Ała, ała. <laughs> Nie, następny. Spadaj mi stąd. Mogę się złapać? Nie mogę. <laughs> Jeszcze jeden na dobicie. I byłem bardzo niegrzeczny. Zamiast rózgi dostaniesz katanę. Razy trzy. No wypad. No. W końcu się odwalił. Mikołaj. <laughs> Następny renifery. Co będziesz srał? Ten będzie sikał. Dziadek wypadł. <laughs> Się nadział. Jeszcze ten brum brum na górę. Nie trafię go. Okej. Mniejsza z tym, następny level. Co tu mamy? Russia. J B S Slam. Może nie. Christmas Fight? Dobra, to będzie ostatnie. O matko. Dobrze robił. Restart level. Kurde, jeszcze raz.
<laughs> Cholera. Nic mi tu nie wychodzi. Następny. Szybki. Tu jest coś. Christmas run. Ho, ho, ho. No, dawaj reniferki. Ho, ho, ho. <laughs> Coś mi tu nie wyszło. <laughs> Okej, kochani, to będzie na, na, na tyle. To taki poglądowy, krótki, świąteczny czas. Ja wam życzę wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, choć jeszcze przed Sylwestrem się na pewno spotkamy. To byłoby na dzisiaj tyle. Zdrowych, o, żeby was samochód nie przejechał, żeby wam Mikołaj dużo prezentów przyniósł, żeby wam się choinka nie podpaliła i takie tam inne. Na razie, cześć.